Śmierć jest tematem, który od wieków fascynuje ludzkość i prowokuje do głębokich refleksji. Zobacz wybrane cytaty, które próbują rozszyfrować jej tajemnice i znaczenie w naszym życiu. To jeden z przywilejów młodości. Gdy masz siedemnaście lat, śmierć wydaje ci się gwiazdą odległą o tyle lat świetlnych, że nawet przez potężny teleskop ledwie ją widać. Potem starzejesz się i odkrywasz, że to nie gwiazda, tylko wielki jak nieszczęście asteroid, który leci prosto na ciebie i jeszcze trochę, a przyładuje ci w ciemię. Śmierć i życie to tylko orzełek i reszka tej samej monety. Na tym polega wartość życia, że płaci się za nie nawet życiem. Niektórzy odnajdują miejsce na ziemi dopiero po swoim pogrzebie. Nie powinniśmy odejść z tej ziemi, nie zostawiając śladów, które polecać będą naszą pamięć potomności. Ludzie myślą czasem, jak zabić czas, a to czas ich zabija. Kiedy przychodzi śmierć, dobra tego świata tylko przeszkadzają. Nie zabierzemy z sobą niczego. Jeśli życie jest dobrem, to dobrem jest i śmierć, bez której nie ma życia. Gdyby bowiem przyszło nam opłakiwać każdą śmierć, każdą rzeź od Iraku po Nikaraguę, od Papui Nowej Gwinei po Nigerię, oszalelibyśmy z żalu. A jednak nie mogę oprzeć się wrażeniu, że to brak żałoby jest wyrazem szaleństwa. Gdyby nic nie istniało po śmierci, byłby to największy dowcip szatana. Człowiek może żyć jako zwycięzca, lecz musi umrzeć jak człowiek. Bóg widzi śmierć inaczej niż my. My widzimy ją jako ciemny mur, Bóg jako bramę. Życie to czas, w którym szukamy Boga. Śmierć to czas, w którym Go znajdujemy. Wieczność to czas, w którym Go posiadamy.
Żyj tak, aby twoim znajomym zrobiło się nudno, kiedy umrzesz. Zazwyczaj widmo śmierci sprawia, że bardziej szanujemy życie. Zło najstraszliwsze, śmierć, nie dotyka nas wcale, bo póki my jesteśmy, nie ma śmierci, a kiedy jest śmierć, nie ma nas. Wielu byłoby chętnych, gdyby droga do nieba nie prowadziła przez cmentarz. W momencie śmierci bliskiego uderza człowieka świadomość niczym nie dającej się zapełnić pustki. Wspinać się tak mozolnie na tę górę, żeby dowiedzieć się, że ta góra nazywa się starość. Oczekiwać wspaniałego widoku ze szczytu, a ten widok to śmierć. Lęk młodości przed starością to lęk przed szczytem. Wybrańcy bogów umierają młodo, rzekł starożytny mędrzec. Dzięki temu unikają wielu innych śmierci. Śmierci przyjaciół oraz, jeszcze bardziej złowieszczej śmierci przyjaźni, miłości, młodości, wszystkiego, co nas otacza. Umarłych wieczność dotąd trwa, dokąd pamięcią się im płaci. Ach, jakież marne to całe filozofowanie o śmierci. Głośniej niż wszyscy mędrcy zalecający spokój przed zgonem, mówi tykot mego zegarka w kieszeni. Słyszę ciche, drobne, metaliczne uderzenia i wiem, że są to kroki zbliżającej się śmierci.